Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnym podcaście. Dzisiaj skupimy się na ważnym, często mylonym temacie, czym różni się rodzina zastępcza od rodziny adopcyjnej. Obie te formy mają cel wspólny, dobro dziecka, ale różnią się w wielu aspektach prawnych. I moim gościem dzisiaj jest pan Krzysztof Byjoś, radca prawny. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Krzysztofie, powiedzmy sobie w takim razie, czym jest rodzina zastępcza i czym różni się od rodziny adopcyjnej.
Trzeba powiedzieć, że te dwie instytucje różnią się celami, dla których zostały stworzone. Otóż rodzina adopcyjna ma na celu rozstrzygnięcie losu młodego człowieka jednoznacznie. Czyli taki człowiek jakby wchodzi do rodziny adopcyjnej, jest jej członkiem i jakby ta decyzja jest stała i jest jakby pewna, niezmienna. W przypadku rodzin zastępczych, pieczy zastępczej mamy tutaj takie rozwiązanie tymczasowe. To jest taka, takie zabezpieczenie interesów małoletniego z uwagi na dysharmonię, czy też to, co się dzieje w biologicznej rodzinie.